Stalin, znany ze słynnych cytatów, powiedział, że śmierć człowieka to tragedia, śmierć milionów statystyka. Powiedział także, że polityka jest innym rodzajem, że wojna jest innym rodzajem prowadzenia polityki. Jak wiadomo, Stalin był pośrednim twórcą państwa, o którym dzisiaj będziemy mówili, czyli Korei Północnej. Będziemy także mówili o stosunkach między tymi państwami, czyli o tym, co było, o tym, co jest i o tym, co się może zdarzyć. Jak wiadomo, Związek Radziecki odszedł już, zakończył swój żywot w historii w 1991 roku. Jednak, prawda, jakaś ideologiczna więź między Związkiem Radzieckim a Koreą Północną istniała. Krótko o naszych gościach. Pan Nicolas Levi, magister ekonomii, studia podyplomowe z marketingu oraz z politologii. Obecnie doktorant zajmujący się zajmujący się klanem rządzącym w Korei Północnej. I pan Michał Gryniewicz w styczniu tego roku obronił tytuł magistra. Zajmuje się reżimem w Korei Północnej, a także prawami człowieka. Zanim przejdziemy do właściwej części spotkania, proszę jeszcze o zabranie głosu panią profesor Annę Raźny.
Z mojego powodu troszkę opóźniamy się, to przepraszam, ale też wykład trzeba było skończyć. Ja przede wszystkim się ogromnie cieszę z tego spotkania i witam w imieniu Instytutu, jako dyrektor tego Instytutu Rosji i Europy Wschodniej, witam dwóch panów redaktorów, którzy zostali już tu przedstawieni, ale mnie uderza w tym wszystkim właśnie zainteresowanie Koreą Północną. Jest to temat, który myśmy powinni obejmować, rosjoznawcy, kulturoznawcy, politolodzy. Powinniśmy obejmować naszą myślą, naszą pracą naukową i także akcentować w naszej dydaktyce. Ja się cieszę, bo nie mamy takich możliwości, nie mamy tu specjalistów w naszym gronie, którzy by się znali na tych problemach, które wiążemy z Koreą Północną, bo jest ich szereg, prawda? Czy też którzy by nam w sposób taki przystępny, ale jednak bardzo osadzony na głębokiej wiedzy, a właśnie tego oczekujemy od panów, przedstawili tę problematykę, stosunki Związku Radzieckiego, Rosji z Koreą Północną. Witam w naszym instytucie. Cieszę się, że jest dosyć dużo nas, słuchaczy, czyli jest zainteresowanie. Myślę, że to będzie pierwsze i nie ostatnie spotkanie i czekam sama Otwierając szeroko oczy i uszy. Na pewno się też wiele nauczę, tylko nie będę mogła być do końca. Będę musiała wyjść gdzieś około za 15 siódma. Z góry przepraszam. Jeszcze raz witam i czekam tutaj na takie, myślę tak, że dyskutowanie skończy się występ, będzie dyskusja.
Spróbujemy. Więc ponownie chciałbym bardzo podziękować, że tyle osób miało ochotę przyjść, szczególnie, że chyba dzisiaj, ja akurat dzisiaj z Warszawy przyjechałem, gdzie są temperatury minusowe jeszcze, a tutaj człowiek, więc wziąłem grubą kurtkę jeszcze, trzy bluzki miałem nad sobą. Przyjeżdżam tutaj do Krakowa Głównego, a tu widzę cieplutka, ładna pogoda, więc aż człowiek nie ma ochoty jutro o 8 nad ranem znowu wrócić do Warszawy. No, ale cóż. Więc po pierwsze może tak, ja i kolega zajmujemy się Koreą Północną już od paru lat. Akurat ja chciałbym też przeprosić za moje błędy ortograficzne, gramatyczne lub wszelkie inne błędy, które będę robić tutaj. Nazywam się Nicolas Levi, mam pochodzenie francuskie i trochę przypadkowo trafiłem do Polski, ale tutaj już nie będę opowiadać o mojej biografii, bo temat spotkania nie jest życiorys Nicolasa Levi i życiorys Michała Gryniewicza. Zajmujemy się Koreą Północną właśnie od ponad 5 lat. Akurat kolega znam od dopiero ponad rok. I jeśli chodzi o mnie, to napisałem ponad 15 artykułów publicystycznych powiązanych z Półwyspem Koreańskim. Byłem dwa razy w Korei Południowej w ramach wyjazdów naukowych. Miałem też okazję być raz w Korei Północnej. Niestety chciałem znowu wrócić do Korei Północnej, ale jestem persona non grata w tym kraju. Wynika to ze względu na moje różne wypowiedzi w portalach polskich, w mediach polskich, w telewizji i w innych oraz w mediach południowo-koreańskich. Miałem okazję być w Korei Północnej, miałem okazję poznać uchodźców z Korei Północnej, poznać osoby, które należą do rodziny Kim Jong-ila, bo jak może Państwo wiedzą, w Warszawie urzęduje brat przyrodni Kim Jong-ila, jest docentem korpusu dyplomatycznego i ma na imię Kim Pyong-il. Chcieliśmy też dzisiaj Wam pokazać różne zdjęcia dotyczące Korei Północnej, czyli jak wygląda ten kraj, oraz zdjęcia dotyczące życia codziennego w tym kraju. Niestety mamy problemy techniczne trochę. To trochę to mi przypomina moment, kiedy byłem w Phenianie i akurat jak byłem w mauzoleum Kim Il-sena, a Kim Il-sen jest to ten przywódca, ten wódz, Bóg północno-koreański, patrzy się na Kim Il-sena, a wtedy zgasło światło. To Państwo mogą sobie wyobrazić, że jeśli w takim miejscu jak mauzoleum Kim Il-sena brakuje światła, to co to musi być w tym całym kraju? A później dowiedziałem się jeszcze, że na przykład na lotnisko w Phenianie i lotnisko imienia Sunana, gdzie lądują tygodniowo sześć samoloty bodajże, a w tym dwa czartery, też brakuje prąd w miarę jak lądują te samoloty. Korea Północna jest to bardzo specyficzny kraj. Jest to kraj, którego nie można porównywać do innych krajów.
powiedzmy, które należały albo do bloku komunistycznego. Nie można również porównywać ten kraj do krajów, które są jeszcze, mówmy, komunistyczne, a mianowicie Laos, Kuba lub w mniejszym stopniu Wietnam oczywiście. Dzisiaj temat naszego spotkania jest właśnie stosunki między Związkiem Radzieckim, Rosją a Koreą Północną. Mi się wydaje, że można też wspominać, bo widzę, że ta pierwsza część dotyczy Związek Radziecki, a druga część właśnie ograniczamy się do stosunkach między Rosją a Koreą Północną. Ale jest też warto przypomnieć właśnie, co się dzieje właśnie między Koreą Północną oraz z innymi krajami tego bloku, czyli z Ukrainą, z Białorusią lub z Litwą, z Łotwą i z innymi krajami. Tutaj w ramach ciekawostkach powiem, że między innymi na Łotwie gra 5 piłkarzów w drużynie w mieście Daugavpils bodajże. Są wyszkoleni właśnie w tym mieście, mają około 20 lat, siedzą 4-5 lat w tym mieście i wracają do Korei Północnej. Są też inne piłkarze, między innymi akurat interesuję się piłką, więc tak jak pewnie część z was ubolewam strata piłkarskiego trenera Wisły Kraków, pana Skorża. Ale ja akurat jestem legionistą, więc też ubolewam stratę pana Urbana. Ale wrócę do tematu.
To się z kolegą nie dogadamy, bo ja za Wisłą.
No to niestety. Oczywiście. Wejdziemy razem, bo to Unia. Więc <clears throat> też różni piłkarze grają w różnych drużynach w Rosji, między innymi bodajże w Saratowie.